Zaczynamy nęcić?
Tak, możemy.
Ule ciężkie, co?
No widzę. Rozpoczęliśmy wędkowanie, godzina dwunasta trzydzieści. Pierwsza rybka jaka?
Płoteczka taka z dwadzieścia centymetrów.
Płoteczka.
O, szczupak no chyba.
Pokaż tą płoteczkę.
Też taka jak pierwsza.
Teraz to chyba grałeś ładnie.
Ty, urwo, odwiązał się haczyk, patrz. Trzeba zanęcić.
Ale nie było widać brania.
Ale już zanęta się rozmyła, już się da.
Łapałem.
Piękna łyńska płoć.
A to co to białe takie?
To jest klej, żeby troszeczkę je, żeby bardziej ta zanęta była sklejona, żeby je tam utrzymywała.
Piękny.
Tak, powiedz, czemu w trakcie wędkowania domaczasz.
Zanętę?
Tak.
Powód jest prosty. Ryby się ustawiają w kulach i trzeba po prostu, ta zanęta musi być tęga. Nie może, nie może za bardzo pracować. Wiesz, ją domaczam i jak widzisz jeszcze doklejam bentonitem, bo po prostu ryby się w kulach ustawiają i nie chcę, żeby ona za bardzo się rozmywała. Ciężko.
Dobrze, Kacper, zakończyłeś wędkowanie. Co możesz powiedzieć na ten temat? Jak ci się podobało? Jakie ryby?
Bardzo ładne płocie brały. Yy, troszeczkę za lekką, za, bar-, za lekką zanętę wrzuciliśmy jednak na początku, za szybko ją wymyło i potem nawet donęcaniem już było bardzo ciężko utrzymać ryby. Yy, no zobaczymy może co złowimy. Łowiliśmy ile? Dwie i pół godziny, tak?
Dwie i pół godziny, tak.
Byśmy łowili dłużej, ale po prostu wymyło zanętę, już praktycznie potem nie było ryb. Przygotuj może jakiś tam... A, ko-, kocioł jest. Około czterech kilogramów tu będzie płoci. No, zobaczymy. O, jak widać takie dość ładne te płocie. Fajnie się łowiło, nie było drobnicy. O, takie, o, takie nawet o niektóre, jak widać, ładne te płotki.
No i
Rybki wracają do wody.
Kacper, powiedz na temat coś technik łowienia, bo tu widziałem, zmieniałeś zestawy, rwały ci się dziesiątkę.
Tak, przy, przy, przy dnie był bardzo silny uciąg, praktycznie jak śrucina dotykała, dotknęła dna, ta sygnalizacyjna, to nurt od razu odbijała się od dna, nurt ją podnosił i praktycznie cały zestaw był splątany. I ważne było to, woda, woda jak widziałeś była śluzowana, raz przyspieszała, raz zwalniała. Jak przyspieszała, to znaczy, że jej poziom spadał i trzeba było jeździć gruntem. Na początku jak one dobrze żerowały, to łowiłem nawet na, na dwanaście gram, czternaście, a jak już na koniec, na koniec już łowiłem na cztery gramy, już te płotki brały bardzo delikatnie. Także już chyba były troszeczkę przenęcone i, i łowiłem na, na cztery gramy, na szybką przy, przepływankę z takimi szarpnięciami, ta przynęta falowała nad dnem i tylko w ten sposób były brania. Przy takim stabilnym prowadzeniu jak na początku, ciężkim zestawem nie było kompletnie brań, ryby nie były zainteresowane.
W dużym stopniu przeszkadzała chyba elektrownia, spuszczając wodę.
Tak, tak, to jest tutaj właśnie to jest zmora, jak, jak woda jest spuszczana, ta ryba popada w jakiś stres i, i nie żeruje i te brania robią się delikatne. Woda bardzo gwałtownie przyspiesza, normalnie płynie powiedzmy na osiem gram, do ośmiu gram się łowi, a jak przyspiesza, a jak elektrownia puszcza tą wodę, to, to nawet na dwadzieścia można by było łowić. Także, ale łowisko bardzo fajne, jak widać tutaj sceneria bardzo ciekawa, dużo kibiców, także fajne łowienie.
To co? Dziękujemy za dzisiejszy połów, dzisiejszy dzień.
Tak, jutro trzeba w inne miejsce jechać.